Reakcje stresu wiadomo, że są różne i każdy z nas tak naprawdę odczuwa stres w trochę inny sposób. Bardziej wiąże się to z tym, że jesteśmy wrażliwi na inne odczucia z naszego ciała. Ale jakby w każdej reakcji stresu nasz organizm przygotowuje się do walki lub ucieczki. Stąd też pojawia się przyspieszone bicie serca, pojawia się potliwość, pojawia się silne napięcie mięśni, wzrost pulsu, oddech staje się taki płytki, szybki, mięśnie stają się jakby dokrwione maksymalnie, natomiast w mózgu mogą się dziać różne rzeczy związane z takim chwilowym niedotlenieniem, co może powodować zawroty głowy, jakieś mroczki przed oczami. I to wszystko gdzieś tam w tym naszym stresie się nasila, a w napadzie lęku po prostu urasta do poziomu maksymalnego.